Witajcie na Psychokawce. W tym odcinku poszukamy odpowiedzi na pytania. Jak stosowanie porównań pomiędzy rodzeństwem oraz uczniami w grupie wpływa na dzieci? Oraz co się dzieje z dziećmi, gdy my, dorośli, oczekujemy zbyt wiele, a więc o efekcie Pigmaliona. Porównywanie dzieci ze sobą niestety przychodzi nam zbyt łatwo. W szczególności jeśli kwestia dotyczy radzenia sobie w sytuacji dla dziecka trudnej. Gdy spojrzymy na sposoby rozwiązywania przez dzieci konfliktów, bardzo często usłyszymy: powinieneś mu ustąpić, jesteś większy, starszy i mądrzejszy. Zobacz, jak zachowuje się twoja siostra. Czy ty nie mogłabyś być taka jak ona? Często wydaje się nam, że efekt takich słów będzie bardzo skuteczny. W praktyce okazuje się być zupełnie odwrotnie. Usłyszenie, że jestem większa, starsza i mądrzejsza w sytuacji dokonywania porównania nie jest wyróżnieniem, ale dotkliwą karą. Okazuje się, że z tego tytułu dziecko musi zrezygnować ze swoich potrzeb. Za to ten mniejszy, młodszy i mniej mądry otrzyma wszystko to, co chce, a to dopiero rodzi złość i poczucie niesprawiedliwości. W dalszej perspektywie może nawet przyczyniać się do antagonizmów pomiędzy rodzeństwem lub dziećmi w grupie. Efektem stosowania porównań będzie w wielu przypadkach obniżenie dziecięcej samooceny. Młody człowiek zacznie przyklejać sobie etykietki zgodnie z treścią tych porównań. Jaki więc jesteś? Słabszy, głupszy, gorszy i, co chyba najbardziej dotkliwe, niewystarczająco dobry. Gdy porównujemy, dziecko otrzymuje przekaz, że nie spełnia naszych oczekiwań, najczęściej wyrażonych niekonkretnie, nie wprost. Co to bowiem oznacza, że nie jestem jak swoja siostra? Czy więc, aby otrzymać rodzicu twoją miłość i uwagę, powinnam być identyczna? A jeśli taka mam się stać, to czy muszę zrezygnować z siebie, ze wszystkiego, co czyni mnie mną? Mimo że rozwój dziecka ma swoje prawidłowości i pewne zachowania są w jego trakcie oczekiwane, to jednak młodzi ludzie, tak jak my dorośli, różnią się między sobą. Każdy z nas ma sobie właściwe cechy temperamentalne i osobowościowe. Inne też są nasze doświadczenia, a więc inne będą nasze reakcje. Te różnice nie są ani dobre, ani złe, po prostu występują, a jednak dziecko usłyszy od nas. Spójrz, Marysia tak spokojnie siedzi, a ty się cały czas wiercisz. Maciek sprzątnął zabawki i już jest gotowy, a na ciebie znowu musimy czekać.
Popatrz, inne dzieci idą grzecznie w parach, a ty? Znowu będziemy musieli zadzwonić do mamy. To tylko wybrane z milionów przykładów porównań, które w dobrej wierze stosują rodzice i nauczyciele. Ale to nie wszystko. Mogę przecież powiedzieć do dziecka: czytasz najlepiej ze wszystkich, jesteś moim najlepszym uczniem. Albo jesteś moim ulubionym, najgrzeczniejszym synkiem. Nagradzające, prawda? A może wcale nie? W niektórych przypadkach może to wywołać u dziecka presję do utrzymania uzyskanego statusu, wielką, bo tak wspaniałego wyróżnienia nie chcemy tracić. A co będzie, jak z jakimś tematem w szkole sobie nie poradzę? Stracę status najlepszego ucznia, już nie będę dobry? Albo jak nie zapanuję nad sobą i wybuchnę złością, czy wtedy nadal będę najgrzeczniejszym synkiem? Pomijam już fakt, że określenia grzeczny i dobry to tak zwane słowa worki, których w ogóle nie należy wypowiadać w sytuacjach wychowawczych. Dlaczego? Bo dla mnie i dla was z pewnością bycie grzecznym i dobrym oznacza coś zupełnie innego. Oczywiście zgodzimy się co do niektórych cech, ale wierzcie mi, nie ze wszystkimi. Rzadko zastanawiamy się, co tak naprawdę dziecko myśli o sobie, świecie i innych ludziach w środku, w swojej głowie. Nie wiemy więc nigdy, czy to, wypowiedziane w dobrej wierze porównanie, nie przyniesie mu więcej szkody niż pożytku. Gdy porównujemy, chcemy wywołać zmianę w dziecięcym zachowaniu. Myślimy, że wskazanie osoby, która spełnia pewne oczekiwania, pomoże dziecku bardziej skutecznie realizować je ze swojej strony. Jesteśmy w ogromnym błędzie. Tak się dzieje tylko wówczas, gdy dokonamy rozróżnienia pomiędzy porównaniem a ocenianiem. Nie mów więc, czytasz lepiej niż brat. Zamiast tego wpierw opisz, co widzisz. Jesteś skupiony na czytanym tekście, panujesz nad swoim głosem. A potem powiedz, co czujesz. Podoba mi się to. Oraz jakie kryteria oczekiwanego zachowania dziecko spełnia, a więc to dla mnie ważne, gdy samodzielnie czytasz tekst w sposób wyraźny i dla mnie zrozumiały. Ale niech to nie będzie koniec naszej wypowiedzi. Dopytajmy na koniec dziecko. Jak się poczułeś, gdy to powiedziałam? Lub jak czułeś się, czytając ten tekst na głos, w skupieniu i panując nad swoim głosem?
Zanim zacznę porównywać, warto bym sam, jako dorosły, zrozumiał, jaki mam w tym cel oraz czy można ten cel osiągnąć w inny sposób. Co chcę przekazać swojemu dziecku, swojemu uczniowi, czego chcę dla niego, czy to jest spójne też z jego oczekiwaniami i pragnieniami? Dzieci chcą spełniać nasze, dorosłych oczekiwania. Radzić sobie dobrze, nie sprawiać trudności i problemów. Rzadko jednak są w stanie odczytać je właściwie, ale i my dorośli nie zawsze zdajemy sobie sprawę, w jaki sposób nasze, często nieuświadomione oczekiwania rzutują na nasze zachowania wobec dzieci. Bo przecież gdy porównuję siostry między sobą, to chcę dobrze. Tak, wiemy jak to jest z dobrymi chęciami. W tym miejscu chciałabym opowiedzieć o ciekawym mechanizmie psychologicznym dotyczącym relacji między spostrzeganiem społecznym a zachowaniem podejmowanym wobec innych osób, a mianowicie o tak zwanym efekcie Pigmaliona. Efekt ten po raz pierwszy został opisany przez socjologów Williama Isaaca Thomasa oraz Roberta Mertona w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Obaj twierdzili, że jeśli człowiek widzi sytuację jako rzeczywistą, jest ona również prawdziwa w swoich konsekwencjach. Przeprowadzono więc eksperyment ukazujący występowanie tego efektu na gruncie edukacyjnym w szkole, który został opisany przez Roberta Rosenthala oraz Leonorę Jacobson. W szkole podstawowej przebadano dzieci testem inteligencji opracowanym w taki sposób, aby wynik mógł wskazywać możliwości rozwojowe ucznia. W każdej z przebadanych klas wybrano część dzieci, które zostały przedstawione nauczycielom jako wyjątkowo zdolne. Nazwano je nawet rozkwitającymi. W praktyce jednak nie było to prawdą. Dzieci te nie posiadały szczególnych zdolności. Świadomość ta istniała jedynie w umysłach nauczycieli. Po założonym przez badaczy czasie dzieci te zostały poddane kolejnemu badaniu, które ujawniło, że owe rozkwitające dzieci faktycznie zaczęły uzyskiwać dużo lepsze wyniki niż wcześniej i zdecydowanie lepsze niż ich rówieśnicy, których nie wskazano nauczycielom jako szczególnie zdolnych. Jak do tego doszło? Nauczyciele, wiedząc, że dziecko ma wyjątkowe zdolności, wysoką inteligencję, zaczęli podświadomie traktować je lepiej. Poświęcali mu więcej czasu, byli bardziej cierpliwi, dokładniej tłumaczyli, będąc święcie przekonanymi, że dziecko to jest niemalże skazane na sukces. Działało to jednak dwutorowo. Wysokie oczekiwania nauczyciela wobec dziecka rozkwitającego umożliwiały mu uzyskiwanie większych osiągnięć. I nazywamy to efektem Galatei. Podczas gdy niższe oczekiwania wobec pozostałych dzieci w klasach opóźniały ich osiągnięcia, co z kolei nazywamy efektem Golema.
I to nawet w sytuacji, gdy wśród tych pozostałych dzieci znajdowały się takie, które faktycznie były bardzo zdolne. W efekcie Pigmaliona wpływ nietrafionych oczekiwań nauczycieli na iloraz inteligencji dzieci określanych jako rozkwitające był najsilniejszy u dzieci młodszych, a to sugeruje, że młodsze dzieci są bardziej wrażliwe na działanie oczekiwań ze strony dorosłych. Dlatego też porównania dzieci między sobą, pomiędzy rodzeństwem mogą okazać się bardzo szkodliwe, szczególnie w pierwszych latach życia i dziecięcej edukacji. Zawarte są w nich bowiem przeróżne dorosłe oczekiwania i założenia, które niczym samospełniające się proroctwo mogą się ziścić. I tak w rodzinie dojdzie do podziału ról i ktoś zostanie bohaterem, maskotką albo czarną owcą. Tak samo w szkole wyłoni się prymus, błazen czy oferma. Gdy więc porównujesz, konfrontujesz się ze swoimi oczekiwaniami, zatrzymaj się i spróbuj je odkryć. A potem zastanów się proszę, czy nie dokonałeś podświadomie szeregu założeń na temat dziecka, którego zachowanie chcesz zmienić. Uwaga! Szeregu najprawdopodobniej zupełnie niewłaściwych założeń. W ten sposób dotarliśmy do końca pierwszego sezonu Psychokawki. Hmm, jak Wam się podobało? Jeśli ciekawi Was temat dziecięcej złości, zapraszam do lektury książki, którą napisałam wspólnie z doktor Anetą Jegier pod tytułem Mój złośnik, czyli jak nauczyć dzieci mądrego radzenia sobie ze złością. Nie obawiajcie się jednak, to nie koniec. Będzie sezon drugi. Dziękuję, że towarzyszyliście mi przez te tygodnie. Mam nadzieję, że to, o czym Wam opowiedziałam, było dla Was pomocne i ciekawe. To jak? Do usłyszenia w kolejnym sezonie Psychokawki? Znajdziecie dla mnie czas? Nazywam się Agnieszka Gąstoł. Jestem psychoterapeutą, psychologiem, pedagogiem specjalnym i doktorem nauk społecznych. W mediach społecznościowych na profilu Schematia dzielę się sprawdzoną wiedzą na temat rozwoju człowieka. Mam nadzieję, że trafiając do Was, niczym kostki domina, wspólnie zmienimy na lepsze losy wielu ludzi.